O! Dzień dobry! Oho, Max, czy słyszałeś ten dźwięk?
Tak, chyba to nadeszła pora wyłączenia robota.
Robot sygnalizuje nam swoim dźwiękiem, że pracę zakończył. Ale nie czas teraz na odpoczynek, ponieważ musimy
Wlewać. Pora wlewania.
wlewać.
Najpierw trzeba to wyrzucić. Dobra, Kuba, przygotuj się na proces wlewania. Uwaga.
Bierzemy.
Oh yeah. Pyszota.
No i pewnie się teraz zastanawiacie, drodzy widzowie, ale jak to? Jak my resztę wygarniemy? Otóż z pomocą pędzi nam szpachelka do robienia naleśników lub przewracania rzeczy na patelni.
Jak na przykład naleśniki albo kotlety.
Albo kiełbasa biała.
Kiełbasę by trudno było akurat.
Da się, jak musisz ją podważyć porządnie.
Dobra, Kuba, nie, mniej gadania, więcej szpachlowania.
Więcej skrobania. Max, to mnie zawsze zastanawiało, dlaczego piłki do piłki ręcznej pokryte są klejem. W sensie wiem, dlaczego pokryte są klejem, żeby się do rąk kleiły, ale problem tkwi w tym, że ten klej później uwala całą podłogę. Jak się chodzi, to się nie jest przyjemnie. Jak położysz rękę na tym, to też to jest ta ręka później w kleju.
Jakby drodzy producenci piłek do piłki ręcznej, dlaczego? Mi się to kompletnie nie podoba. Miałem już 5 takich piłek, każda była pokryta klejem.
Nie możecie robić, nie wiem, szorstkich tych piłek, żeby się nie ślizgały w ręce po prostu?
Albo po prostu takich modeli specjalnych, takich niepokrytych klejem.
Z uchwytem.
To jest bardzo dobry pomysł, Kuba. Przydałaby mi się taka piłka z uchwytem.
Wiesz, że chcesz sobie pograć piłkę ręczną i bierzesz sobie piłkę, a tu dupa, ona jest klejąca.
To jest najgorsze, bo potem chcesz ją kozłować, bo musisz kozłować co każde 3 kroki i ona się bierze i do podłogi przykleja. No jak masz kozłować tym niby?
Na szczęście producenci różowych saszetek nie popełnili tego błędu.
A otóż nasza czekolada jest sucha na wiór. Jep, jep.
Nasza pora teraz przyszła po wytrzepaniu odpowiedniej czekolady otworzyć różową saszetkę w celu wysypania czekolady do co to jest?
Jep. Mafinek.
Do mafinka.
W taki sposób przygotowane ciasto należy czym prędzej do piekarnika włożyć albo zebrać troszkę czekolady z ziemi.
O, czekoladę.
Zasada 5 sekund. Nie powinno się marnować. Dobrze, teraz zakładamy specjalną rękawicę zapobiegającą oparzeniom termicznym.
O dobra, Kuba, uważaj, muszę cię otworzyć.
Pora włożyć do środka.
Jep, jep.
Tak włożony ramę zamykamy w piekarniku i następnie idziemy po statyw.
Tak, idziemy do staty. Nie musimy chyba tego, to by było normalnie wycięte, także to możemy zeskipować. Możemy poczekać, aż przestanie się. Aż przestaniemy. <laughs> Pizza jest już. Na razie wychodzi to co najmniej okropnie. Możemy zrobić drugie podejście i potem z tych dwóch podejść mogę zrobić ten. No. Mogę poucinać jakieś rzeczy i poprzesuwać. To jest dobry plan.
Dobra, Max, ustawiaj statyw na blacie.
Czekaj, Kuba, muszę ustawić statyw na blacie najpierw.
Mam nadzieję, że szybko ustawisz statyw na blacie.
Dobra, nogi zostały rozłożone w tej chwili, jak słyszeliście bardzo dobrze, widzowie.
Więc pora przystąpić do zmywania.
Garów. Zmywanie garów myni wlana. Chyba był taki segment kiedyś, mynia wlana. Także my trzymamy się obietnic i segmenty segmentujemy tak, jak powinny być.
Max, czemu pokazałeś moje stópki kamerą?
To były chyba moje stópki. Nie wiem. Będą wyblurowane.
Tak.
Spokojnie, Kuba w postprodukcji wybluruje je.
No ja mam nadzieję. Więc jak już kamera jest ustawiona, bierzemy naszą zaginioną...
Czekaj, Kuba, jeszcze nie.
Nie, jeszcze ona nie była zaginięta.
Jeszcze nie.
Naszą zaufaną myjkę slash szczotkę do garów, zakończoną gąbczastą
Końcówką.
końcówką. I dobra, no i teraz ją bierzemy sobie do ręki. Trzeba ją złapać tak porządnie. Trzeba ją najpierw namoczyć, dlatego że mokra gąbka lepiej zmywa i wylać szmred, nie ten.
Jak to mawiała moja mama z mokrą gąbką... <laughs> Nie. Jak to mawiała moja mama z suchą gąbką, nic nie zrobisz.
No, moja mama tak nie mawiała, bo zawsze gąbka u nas była mokra.
Patrz.
Więc jak już mamy gąbkę odpowiednio mokrą, możemy zmywać.
Szuru, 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 szuru.
Ostatnio widziałem odcinek, jak to jest zrobione. Jeżeli się nie mylę, był to sezon 30, odcinek 4. Odcinek opowiadał o produkcji czterech różnych przedmiotów. No technicznie jeden przedmiot to było wiele przedmiotów, ale generalnie rzecz biorąc wszystko sprowadza się do tego, że pierwszym produktem, którego sposób przybycia na świat został opisany w programie, były próbki optyczne.
Próbki optyczne, Kuba, co to jest próbka optyczna? Powiedz nam proszę.
To jest taki dysk szklany mały i on służy jako próbka danego rodzaju szkła. I produkcja tego była o tyle ciekawa, że była w bardzo estetyczny sposób poprowadzona.
A to ciekawe.
Była śmieszna muzyka w tle. Następnym produktem były myjki wysokociśnieniowe marki Karcher. I tutaj, droga firmo Karcher, dlaczego wasze myjki wyglądają jak samochody sportowe ze wczesnych lat 2000?
To jest niefajne. Według mnie powinno być różne style, wybór różnych stylów. Możesz mieć taki neoklasyczny, taki fajny, możesz mieć modernistyczny, możesz mieć tak retrofuturystyczny styl myjki ciśnieniowej Karcher. A wy to co robicie? Czarne i żółte, no weźcie się, szanujmy.
I to jeszcze kształty są takie jakby... Po co komu jest aerodynamiczna myjka ciśnieniowa?
No przecież nie będzie z tym biegał. Nie powinno się biegać z myjką ciśnieniową, to jest
I jeszcze żeby... Wiesz, Max, jeszcze żeby ona miała kółka takie porządne jakieś, nie wiem, z oponami, czy chociaż z gumą później. Nie, one mają plastikowe często kółka. Więc wyglądają sportowo i jeszcze przez te plastikowe kółka kiczowato, więc wyglądają podwójnie kiczowato.
masakra.
Oh yeah. Idealnie.
Przepięknie. O, fajnie mi ubrudziłeś ścianę.
Gdzie? A, dobra. Teraz pora wytrzeć te. Gdzie są ręczniki? To trzeba wywalić. Właśnie, śmieci. Śmieci do śmieci. Pamiętajcie, żeby zawsze po gotowaniu posprzątać. Tu trochę będzie nasyfione.
Coś się ciekawego stało z tym olejem.
No, Zosia Samosia. Taka marka.
Albo Jan zrób to sam, czy coś takiego było jeszcze.
Jan niezbędny.
Mi się bardziej podoba marketing Jan zrób to sam. Taka Zosia Samosia, tylko nie. Jan zrób to sam. Jan DIY.
Max, to może być trudniejsze niż początkowo myślałem. Znacznie.
Właśnie rozprowadzasz olej po całym blacie.
Nieprawda.
Dlaczego ją wyrzucasz?
To tak się robi.
Weź ją wymyj po prostu w tym i wytrzyj na mokro cały blat.
No, schodzi.
Widzisz, na mokro łatwiej. Jeszcze łatwiej by było z jakimś środkiem czystości.
Nie, one są niebezpieczne.
Tak, niszczą ocean.
Nie, nie o to chodzi. Ale to też.
To ja wytrę ścianę. Na szczęście będziemy to odmalowywać za niedługo w miarę. O tyle okej.
Więc nie ma problemu. Można syfić. Dobra, czysto.
Na ile to tam mieliśmy wstawić?
Pół godziny. Ja mam już nastawiony stoper.
Okay. Dobra, to wracamy, jak się upiecze. Taki myk. Takie zagranie.
Gaming.
Dokładnie. Pro gamer move. Powinno wyjść.
Na razie wygląda tak średnio.
Już tam średnio od razu. Dobra.
To proszę bardzo, Kuba. Czas na wyjmowanko.
O!
<laughs> Znowu to samo.